Jest. Okej, dobra. Jest już jedenaście widzów, więc myślę, że możemy zacząć. Bardzo serdecznie Was witam. Cieszę się, że w ogóle postanowiliście poświęcić swój dzisiejszy wieczór, żeby wysłuchać tego, co mam Wam do powiedzenia. Dla tych, którzy mnie nie znają i może są tutaj pierwszy raz na mojej stronie, jestem Aleksandra Jakubowska, prowadzę bloga o języku niemieckim o fajnej nazwie Niemiecka Sofa. Zapraszam bardzo serdecznie, adres to w w w kropka niemiecka sofa kropka p l. O czym będę mówiła dzisiaj? Dzisiaj będę mówiła o metodzie tłumaczeniowej oraz pojawi się także, pojawi się także recenzja książki Niemiecki w tłumaczeniach Gramatyka trzy autorstwa pani Justyny Plizgi. Będzie to mini recenzja, nasze spotkanie też nie będzie trwało długo, bo maksymalnie będzie ono trwało trzydzieści minut razem z sesją pytań i odpowiedzi. <clears throat> Jest to tak naprawdę taki wstęp do wpisu, który pojawi się na blogu już w weekend. Więc bardzo serdecznie zapraszam na bloga po szersze, po, szersz-, po rozszerzenie tematu dzisiejszego spotkania. Okej, dobra. Ym, oczywiście, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to możecie zadawać te pytania w komentarzach pod wideo. Ja je wszystkie później przeczytam i postaram się na nie odpowiedzieć. Zaczynamy w takim razie. Co to jest w ogóle metoda tłumaczeniowa? Więc tak, jeśli chodzi o metodę tłumaczeniową, jest ona bardzo, bardzo stara. W sumie dawno, dawno temu używano jej do nauczania, do uczenia się języka greckiego i łaciny, więc jak, jak widzicie, jak słyszycie, jest to bardzo stara metoda, używano jej już w średniowieczu. Ale najstarsza metoda nie oznacza, że jest ona najlepsza i, i że jest dla każdego, ale o tym będę mówiła chwilę później. Na czym ona w ogóle polega? Tak krótko mówiąc, polega ona na tym, że bierzemy zdanie wyrwane z kontekstu w jakimś języku i tłumaczymy je na inny język. Tak, czyli albo mamy zdanie w języku niemieckim, tłumaczymy je na zdanie, na zdanie w języku polskim, albo na odwrót, w języku polskim i tłumaczymy na zdanie w języku niemieckim.
I tutaj w tym miejscu chciałabym zaznaczyć jedną rzecz. Bardzo często jest tak, że na początku naszej nauki języka mamy ograniczony zasób słownictwa i chcielibyśmy, żeby każde słówko coś znaczyło. Najlepiej jedną rzecz konkretną, żeby to było takie przełożenie jeden do jednego. I okazuje się w trakcie tej nauki, bardzo szybko się okazuje, że niestety, ale tak nie jest. Że słówka, które, których się uczyliśmy dzień wcześniej, czy tam kilka dni wcześniej, dzisiaj w innym kontekście oznaczają zupełnie coś innego. I to nas dziwi, natomiast mnie, jako osobę, która już w językach siedzi dosyć długo, to wcale nie dziwi. Dlaczego? Trzeba pamiętać o tym, moi drodzy, że język to jest nie tylko alfabet, to nie tylko gramatyka, słownictwo, to nie tylko wymowa, ale także kultura, życie codzienne, kontekst, kontekst społeczny, <clears throat> czyli cała, cała gama różnych elementów, które składają nam się na ten język. I nie zawsze będzie tak, że wszystko będziemy w stanie przetłumaczyć jeden do jednego. I o tym musicie pamiętać. Co do samej metody tłumaczeniowej, ja osobiście bardzo, bardzo lubię tę metodę. I, ale to może też dlatego, że ja bardzo lubię tłumaczenia, ja lubię zabawę słownictwem i mnie to kręci. Natomiast jakie są zalety tej, tej metody, jeśli ktoś już zdecyduje się uczyć za pomocą tłumaczeń? Na pewno pozwala nam ona usystematyzować i poznać lepiej struktury gramatyczne. Jak, jak to wygląda? Na przykład w moim, w moim przypadku działa to w ten sposób, że jeśli ja uczę się jakiegoś rzeczownika i jego rodzajnika, to układam sobie zdanie. Układam sobie zdanie. W moim przypadku najlepiej, gdyby to było zdanie z użyciem biernika, wtedy mnie osobiście jest łatwiej rozpoznać, jaki to jest rodzajnik. Jeśli w przyszłości będę przypominała sobie to zdanie i, i na szybko będę chciała wiedzieć, jakiego rodzajnika użyć, to od razu będę wiedziała. Ale można także do, zastosować w przypadku rekcji czasownika. Wtedy od razu wiemy, który czasownik łączy się z jakim przyimkiem i po tym przyimku jaki mamy przypadek. Więc takie zdania pozwalają nam nauczyć się tych struktur gramatycznych I jesteśmy w stanie zrozumieć nie tylko treść, ale także jak ten język działa, jak jest zbudowany. Oczywiście ucz-, ucząc się metodą tłumaczeniową, uczymy się też słownictwa, ponieważ jeśli budujemy zdanie, to nie będzie tam tylko jedno słówko, którego właśnie chcemy się nauczyć, ale będą także dodatkowe słówka. Tak, jeśli ułożymy zdanie Ich warte auf deinen Brief, to nie będzie tylko jedno słówko Brief, tak, czyli list, ale będziemy miały także słówko, czasownik w sumie, warten, auf, czekać na. Co jeszcze? Jeśli chodzi o tłumaczenia, to zdecydowanie łatwiej mi, łatwiej jest mi skupić się w trakcie tłumaczeń na właśnie gramatyce, na odpowiednich końcówkach, odpowiednim szyku zdania, czyli na ortografii także i różnych przecinkach, takich przy, tak, przecinkach czy, czy kropkach. Czyli skupiam się na czymś, co umyka mi w trakcie nauki. Nie w nauki, tylko w trakcie mówienia, przepraszam. W trakcie mówienia bardzo często jest tak, że umykają nam końcówki rodzajników, umykają nam końcówki rzeczowników, odmiana, szyk zdania czasem po, pomylimy. I o ile jest to dozwolone w, w języku mówionym, to natomiast w języku pisanym już takie błędy nie są nam tak wybaczane. I dzięki tej metodzie jestem w stanie, jestem w stanie skupić się bardziej na gramatyce, przyswoić sobie pewne rzeczy. Co jeszcze? Na pewno taka, ta metoda tłumaczeniowa uczy myślenia. Uczy myślenia w języku niemieckim. Oczywiście mówienie też dużo daje, też uczy myślenia w języku niemieckim. Natomiast jeśli bawimy się tłumaczeniami, to w pewnym momencie zauważamy, że niektóre zdania, niektóre zdania nie da się ich przetłumaczyć tak jeden do jednego, to po pierwsze. Po drugie, tłumaczymy troszeczkę inaczej. I tutaj fajny przykład. W języku polskim mamy myślę, że, takie wyrażenie, myślę, że. I w języku niemieckim powiemy ich glaube dass. Oczywiście możemy powiedzieć dosłownie ich finde das, ale to nie brzmi tak po niemiecku, to jest takie trochę Jak ktoś dłużej obcuje z Niemcami, z językiem niemieckim, to czuje różnicę, że to nie jest do końca to. Znaczeniowo można by powiedzieć, że, że okej, że to jest to samo, natomiast Niemiec prędzej powie ich glaube das, w dosłownym tłumaczeniu wierzę, że, tak? Czyli my mówimy myślę, że, a Niemcy bardziej wierzę, że. Co jeszcze? Mm-mm. E, więc tak, na pewno myślenia, bo podczas myśl, e, jeśli myślimy po niemiecku, to dobieramy też odpowiednie słownictwo, czyli to, to był ten przykład, o, o którym przed chwilą mówiłam. E, I e, tak na koniec mówienia o samej metodzie, bo zaraz przejdę do książki, powiem, że ta metoda jest bardzo fajna. Ja ją bardzo lubię, bardzo często z niej też korzystam w swoim prywatnym życiu, kiedy ja się czegoś uczę. Natomiast ona jest fajna jako urozmaicenie. I to muszę podkreślić, jako urozmaicenie jest ważna, jest fajna. Jako sama w sobie tylko i wyłącznie metoda tłumaczeniowa nie. Dlaczego? Ponieważ metoda tłumaczeniowa oczywiście skupia naszą uwagę na gramatyce, na słownictwie, natomiast nie trenuje mówienia czy słuchania, a to są kompetencje, które również, również są bardzo ważne i które również trzeba ćwiczyć. Więc fajnie, metoda tłumaczeniowa jest ok, ale jako urozmaicenie do innych metod, jako przerwa w nauce innymi metodami, jak najbardziej tak. Dobrze, teraz trochę o książce, o której już wcześniej wspomniałam. Więc tak, jest to książka niemiecki w tłumaczeniach Gramatyka, Gramatyka trzy wydawnictwa Preston Publishing. Mam nadzieję, że ją dobrze widać. Ok. I co o tej książce? O samej książce powiem tyle, że to jest bardzo fajna książka do nauki, do samodzielnej nauki języka w domu. Czyli jeśli ktoś jest samoukiem, nie potrzebuje już na osoby, która siedzi nad nim i mówi, co ma robić, to jak najbardziej ta książka mu się spodoba. Co więcej o tej książce? Książka zawiera Książka zawiera około trzydzieści osiem, trzydzieści osiem rozdziałów. Każdy rozdział odpowiada jakiemuś zagadnieniu gramatycznemu. Ja tutaj trochę pokażę, nie wiem, co będzie widać, więc z góry, z góry przepraszam, jeśli czegoś nie będzie widać. Więc mamy tutaj około trzydzieści osiem rozdziałów, które odpowiadają konkretnemu zagadnieniu gramatycznemu. I każdy, każdy ten rozdział składa się z około, niech sobie zerknę, trzydziestu sześciu, trzydziestu sześciu zdań w języku polskim i w języku niemieckim. I mamy to fajnie podzielone, bo książka jest bardzo fajna, przejrzysta. Ja może powiem jeszcze tylko, że Gramatyka trzy jest przeznaczona dla poziomu B jeden, czyli wszystkie osoby, które chciałyby osiągnąć poziom B jeden, to trójkę, to powinny się zainteresować trójką. I te, wracam teraz do układu. Jeśli chodzi o układ książki, to jest bardzo przejrzysta, tak z daleka najpierw. E, tutaj po tej stronie, e, po waszej chyba lewej, mojej prawej, nie, nie wiem, jak to się odbija w internecie, są zdania w języku polskim. Tutaj mamy też miejsce na wpisanie swojego tłumaczenia, jeśli ktoś lubi pisać po książkach, ja nie lubię. Potem mamy tłumaczenie na język niemiecki i różne, różne wskazówki, wyjaśnienia gramatyczne, jakieś czasem ciekawostki językowe. Mnie ten układ się bardzo podoba. Zdania, które tutaj są, są całkiem życiowe, takie bardzo autentyczne, więc można je stosować, można je stosować również w praktyce. Do książki dołączona jest także płyta C D. Tak, mamy tutaj płytę C D z nagraniami około siedem godzin kursu audio, tak tutaj jest napisane, siedem godzin kursu audio. To jest fajna opcja, bo pozwala nam przećwiczyć to, co już przećwiczyliśmy pisemnie, przećwiczyć w spo-, w taki sposób, że odsłuchamy, nauczymy się wymowy, ale także możemy powtarzać za, zrobić sobie takie ćwiczenie, że będziemy powtarzać za lektorem i w ten sposób nauczymy się także odpowiednio wymawiać. Więc to jest też bardzo fajna mm, opcja. Co jeszcze mi się tutaj podoba w tej książce, to przedostatnia strona, która się nazywa Twój postęp. Ja Wam ją tutaj pokażę. Przedostatnia strona, Twój postęp. Ona mi przypomina taki łańcuch produktywności, a ja, jak ktoś mnie kojarzy, ktoś mnie zna i czyta od dłuższego czasu, to wie, że ja coś takiego lubię, te łańcuchy produktywności. Nawet można na moim blogu taki łańcuch produktywności pobrać. I co my tutaj możemy zrobić? Mamy tutaj rozdziały, konkretne rozdziały i możemy sobie zaznaczyć, który rozdział już przerobiliśmy, który rozdział przerobiliśmy w kontekście zdań, który rozdział odsłuchaliśmy, tak, odsłuchaliśmy nagranie do tego rozdziału, dzięki czemu możemy sobie monitorować nasze postępy i sprawdzać, jak nam idzie nauka. To też działa w pewien sposób motywująco na nas. Co jeszcze tutaj mi się podoba, to jest taka tabelka, a tutaj ok, jest taka tabelka z czasownikami nieregularnymi i mamy tutaj tłumaczenie na język polski oraz odmianę tego czasownika przez czasy przeszłe. I bardzo fajna opcja tutaj na końcu, nie wiem czy widać, tu, tu, tu. Mamy też e, informację, czy danego czasownika mamy używać z haben czy z sein. Czyli e, bardzo fajna opcja dla osób, które mają z tym problemy, mogą od razu się też e, tego nauczyć. E, I ja osobiście bardzo polubiłam serię Niemiecki w tłumaczeniach. Mam wszystkie, mam wszystkie trzy części tak naprawdę tej, tej serii, tak? Tutaj akurat mam nie po kolei, ale mam wszystkie trzy części i tą serię bardzo lubię. Wszystkim ją polecam, zwłaszcza osobom, które uczą się samodzielnie. Sama czekam na kolejne części, ponieważ pojawi się ich więcej. Tutaj na okładce jest, że będzie około pięciu, więc ja czekam na kolejne, które będą już bardziej na moim poziomie, bo B jeden to jeszcze, jeszcze nie jest mój poziom. Więcej o tej książce i więcej o tej metodzie tłumaczeniowej przeczytacie na blogu w ten weekend, bo powstaje właśnie wpis, który już kończę, szlifuję, może dodam tam jeszcze jakieś informacje, których nie uwzględniłam dzisiaj. Więc zapraszam na bloga niemiecka sofa kropka p l. Zapraszam także do zapisania się na newsletter, w którym się dużo dzieje, można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, nauczyć się wielu ciekawych rzeczy i który będzie się rozwijał coraz bardziej. Na newsletter można się bardzo łatwo zapisać. Adres taki: w w w kropka niemiecka sofa kropka p l ukośnik newsletter. Okej, dobra, więc z mojej strony to wszystko. Jeśli teraz są jakieś pytania, to bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam do zadawania pytań. Ja będę na nie odpowiadała.
Ok. Widzę, że tutaj Krysia pisała, czyli takie uzupełnienie w nauce. Tak, metoda tłumaczeniowa jest metodą, którą ja polecam jako uzupełnienie w nauce. Czyli na przykład ta książka jest fajnym materiałem, jeśli na przykład macie już konwersację z kimś, z jakąś osobą, czy, czy to korepetytor, czy to w ramach, czy to w ramach tandemu, czy, czy innych, czy innych akcji. Macie korepetytora, z którym rozmawiacie, ale chcecie jeszcze też przećwiczyć gramatykę, no to jak najbardziej ta książka Wam się przyda. Jeśli Wam się to wideo podobało, to oczywiście lajkujcie, udostępniajcie, żeby jak najwięcej osób zobaczyło. A jeśli macie pytania, to właśnie nadszedł ten czas. Poczekam chwilę. Jeśli nie macie pytań, to też napiszcie, <laughs> żebym nie siedziała tutaj tak bez sensu i się patrzyła. <laughs> Ok, czekam na pytania. Widzę, że z, tak w porywach z około dwadzieścia pięć osób uczestniczyło, więc fajnie. Cieszę się. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał i na pewno w przyszłości takich filmików trochę się na Facebooku pojawi. Zawsze będę informowała wcześniej. Okay. Czy są jakieś pytania? To jedyna okazja, żeby zadać pytanie mi na żywo. <laughs> Przynajmniej w najbliższym czasie. Beata. Dzięki również. Beata, z tego co wiem, to ona też e, którąś z tych części niemieckiego w tłumaczeniach ma. I jeśli dobrze pamiętam, to chyba też się podobało, Beata, prawda? Okej, jeszcze chwilę poczekam. Widzę serduszka, wow. <laughs> Hmm, tak, Beata potwierdziła, że jej się książki, że ma książkę i że jej się podobały. Też ma całą trójkę. Dobry wybór, <laughs> polecam. Krysia, zachęciłaś mnie, Olu, do zakupu. Cieszę się bardzo. No, książka jest naprawdę fajna. Nie polecałabym jej Wam, gdyby ona mi się sama nie spodobała, bo takie mam zasady, że nie polecam czegoś, co mi się nie podoba i czego nie sprawdziłam. A te książki sprawdziłam. Świetne są. W moim odczuciu świetne.
Oczywiście pamiętajcie, nie dla każdego, tak, nie każdy lubi tłumaczenia. Jeśli ktoś nie lubi tłumaczeń, no to wiadomo, dla niego są inne metody. Ja sama nie, nie tylko uczę się z tymi książkami, nie tylko za pomocą tłumaczeń, ale także na przykład używam fiszek, jakieś rozmowy prowadzę w obcym języku. O metodach innym razem może. Patryk, też ją mam, genialna, tak. No to wydawnictwo by się pewnie ucieszyło z takiej recenzji. <laughs> Krysia, dziękuję, super i proszę o częstsze transmisje na żywo. Będą się pojawiały. Dopiero testuję Facebooka, tak nieśmiało wchodzę tutaj z transmisjami, ale na pewno się będą pojawiały. Oczywiście będą też takie dłuższe webinary, tak jak do tej pory, ale transmisje na Facebooku będą raczej dużo krótsze, jeśli się już będą pojawiały. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jakiego wydawnictwa są te książki? Preston Publishing. Tutaj Preston Publishing. Strona w w w kropka preston publishing kropka p l. Nie wiem, czy tutaj widać, ja może odwrócę. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać stronę. Ja też nie widzę, czy Wam się odbija dobrze. Okej. Okay. Możecie też poszukać tej książki po, na Facebooku mają takie fanpage niemiecki w tłumaczeniach, angielski w tłumaczeniach, bo oni mają książki dla różnych języków, więc jeśli się uczycie na przykład angielskiego, hiszpańskiego, francuskiego, włoskiego albo rosyjskiego, to oni też mają takie serie. Fajnie wy- wykorzystać tłumaczenia w szkole, gdy już kończy się materiał i trzeba coś przećwiczyć. Dokładnie, dokładnie, to są fajne książki. Zwłaszcza, że one, one są podzielone, na, tak jak mówiłam na początku, na zagadnienia gramatyczne. Tutaj mamy spis treści i możemy sobie przejść po prostu do zagadnienia gramatycznego, które nas interesuje. A nie wiem, na ile widać. I zrobić sobie ćwiczenia właśnie w ramach tego, tego zagadnienia. Czy są jeszcze jakieś pytania albo komentarze?
Okay, poczekam jeszcze chwilkę. Tak, powtarzam to już co chwilę, że poczekam jeszcze chwilkę, <laughs> ale teraz już naprawdę poczekam dwie minuty, bo tutaj widzę, że mam akurat dwadzieścia osiem minut nagrania, więc poczekam jeszcze dwie minuty. Jeśli nie będzie pytań, to będę kończyć. A wszystkim tym, którzy się pojawili do tej pory, bardzo serdecznie dziękuję za komentarze, za lajki, za serduszka, inne, inne minki. Warto kupować w księgarni internetowej czytam kropka p l. Nie znam, ale skoro warto, to proszę bardzo. Aleksander Bonar, jakie książki jeszcze polecasz tam początek, tak od A jeden do B jeden, B dwa? Więc tak, oprócz Presson Publishing, co ja tam jeszcze miałam? Nie mam tutaj żadnych książek teraz pod... Nie mam tutaj tych książek. Nie mam zasięgu wzroku tych książek, więc na pewno ja bardzo lubię wydawnictwo Huber. Pons ma też fajne książki. Czy coś jeszcze? Wiesz co, Aleksander, ja Ci polecam zapisanie się na mój newsletter. Akurat jeszcze nie ściągnęłam e-booka, który można tam otrzymać. Jest tam e-book o nazwie Jak mo-, od czego zacząć naukę języka niemieckiego. Ja tam wymieniłam wszystkie książki, które, które polecam też na początek. Z gramatyki, no, ja polecam Benzę, tak, z gramatyki. To jest taka książka, którą jedni lubią, inni nie lubią. Natomiast jeśli nie lubisz Benzy, to polecam także fajne repetytorium Alles Klar wydał, tak, Alles Klar. Fajne repetytorium z gramatyką, tak bardzo przystępnie i dla początkujących. Same książki weź, proszę Cię, zapisz się na <laughs> ten newsletter, bo nie pamiętam teraz. Musiałabym sobie y, chyba zerknąć tak na szybko co, y, w swoich notatkach, co ja mogę Ci e, polecić. Mm, wydawnictwo Huber to na pewno. Mm, e, jeszcze wiem, jeśli chodzi o słownictwo, to jest wydawnictwo Wagros. Wydawnictwo Wagros, tam są takie fajne leksykony tematyczne. Z gramatyki poza Alles Klar, poza Benzą jest jeszcze fajna książka Grammatik kein Problem. Co jeszcze?
Chyba, chyba tyle, tylko tak pamiętam. Mam nadzieję, że Cię to y, usatysfakcjonowało. Jeśli nie, to napiszesz, to zerknij do, do, mail, do newslettera, e, pobierz sobie e-booka e, i ewentualnie napisz do mnie maila. To wtedy postaram się coś więcej napisać. Dobra, ostatnie pytanie. Ostatnia minuta, ostatnie pytanie. Okej, dobra, nie ma pytania. W takim razie ja bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za to, że się pojawiliście. Zapraszam na bloga w weekend, bo będzie tam cały artykuł na temat metody tłumaczeniowej oraz cała recenzja książki Niemiecki w tłumaczeniach trzy wydawnictwa Preston Publishing. I jeszcze jedno pytanie wpadło. Czy planujesz jakieś wideo w najbliższym czasie na temat gramatyki kultury? Tak, na pewno jeszcze się jakieś pojawi. Kiedy dokładnie, to śledź uważnie Facebooka i jeśli się zapiszesz na newsletter, to też tam informuję o takich sprawach. Kiedy dokładnie i na jaki temat jeszcze Ci tego nie powiem, ponieważ czerwiec mam trochę taki um, w rozjazdach, więc muszę sobie to też odpowiednio zaplanować, ale będą na pewno. Będą na pewno. Okej. Dobra, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, życzę e, udanej nocy i udanego wieczoru w sumie i do zobaczenia gdzieś w sieci na blogu Niemiecka Sofa albo może na Facebooku lub jeśli ktoś czyta newsletter, to na pewno pojawia się w jego skrzynce internetowej, mailowej. Dobranoc. Gute Nacht.